Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym. I styl super modny, super modny, mam styl super modny, super modny.
Cześć, witam Was serdecznie sobotnio z przepięknych okoliczności przyrody, bo we Wrocławiu już jest taka piękna wiosna, już czuć lato w powietrzu i dzisiaj zapraszam Was na lookbook sukienkowy. Lookbook sukienkowy na różne wiosenno-letnie, no bardziej oficjalne, imprezowe okazje. I dzisiejszy lookbook kręcę z jedną z moich ulubionych polskich marek, czyli z marką Tova. I powiem Wam, że ubrania Tovy, sukienki, garnitury, różne inne ubrania noszę już od dobrych trzech lat, ponad trzech lat. I to są ubrania, które na żywo wzbudzają największe reakcje. Dostaję zawsze wiele komplementów, kiedy mam na sobie sukienki Tovy. Ludzie pytają się mnie, dziewczyny na ulicy, skąd mam daną rzecz, gdzie kupiłam taką piękną sukienkę, czy na przykład garnitur. I zawsze też je żywo komentujecie, więc powiedziałam Kasi, że Kasiu, robimy teraz lookbook sukienkowy, bo mamy sezon, zaczynają się wesela, różne, wiecie, garden party, różne takie fajne wiosenno-letnie wyjścia. Ja już od jakiegoś czasu zastanawiałam się, co jest w sukienkach Tovy takiego, że właśnie wzbudza takie żywiołowe reakcje, wzbudzają te sukienki. I powiem Wam, że to jest po pierwsze świetna forma, bo Kasia projektuje te sukienki w taki sposób, żeby z jednej strony forma była bardzo ciekawa, taka widowiskowa, dość skomplikowana, a z drugiej strony, żeby podkreślała kobiecą sylwetkę i Kasia wie, jak połączyć te obie rzeczy. A po drugie, Kasia też wybiera świetne materiały, jeździ na targi, wybiera z dużym wyprzedzeniem i połączenie właśnie dobrego materiału i ciekawej formy z myślą o kobiecej sylwetce, no daje taki efekt, że nie można przejść po ulicy w tych sukienkach i być niezauważoną. No i jeszcze Wam powiem, że sukienka też ogólnie, taka właśnie fajna, widowiskowa kreacja, to jest bardzo prosty sposób na minimum wysiłku, maksimum efektu, bo zaraz zobaczycie, zakładacie właśnie taką świetną kiecę, proste szpilki, jakieś delikatne dodatki, a wyglądacie po prostu zjawiskowo, fantastycznie i właśnie tak bardzo, bardzo ciekawie. Tradycyjnie linki do wszystkich sukienek, które dzisiaj zobaczycie wraz z rozmiarami będą w opisie na dole i również tradycyjnie mamy z Tovą dla Was zniżkę, ale o tym powiem pod koniec filmu, też szczegóły będą w opisie na dole. Także sukienkowy letni lookbook z przepięknym Wrocławiem w tle. Zaczynamy. I zaczniemy od sukienki, którą mam na sobie, czyli od cytrynek, tak tę sukienkę nazwałam. I to jest sukienka, która jest sukienką maxi, jest taka długa, posągowa, o hiszpańskim dekolcie, ale jak widzicie ma też delikatne ramionczka. No i to jest sukienka, która z jednej strony jest prosta, z drugiej strony ma fajny wzór, przypomina mi trochę takie klimaty włoskie, sycylijskie, Dolce and Gabbana i jak widzicie, ja ją połączyłam ze złotem. Złote dodatki, złote kolczyki, złote buty, świetnie tutaj z tym wzorem grają i ciekawa jest forma tej sukienki, bo z jednej strony jest prosta, posągowa, wydłużająca sylwetkę, od pasa w dół, właściwie od talii w dół, podkreślonej czarnym paskiem, jak widzicie, kontrastowym.
Ta sukienka idzie prosto, a góra jest z falbankami, czyli górę mamy dosyć skomplikowaną, ciekawą, a dół jest prosty. I mamy tutaj jeszcze taki typowo wiosenno-letni wzór, właśnie idealny na ciepłą pogodę. To jest świetna sukienka na wesele na przykład, albo na jakieś fajne, wiosenne, ciepłe, wieczorowe wyjście. I jak widzicie, świetnie wygląda na sylwetce. Do tego też tutaj potrzebujemy mieć taką bieliznę, która jest bez ramionczek. No i oczywiście, jeżeli macie średni albo większy biust, tak jak ja, no to bez problemu znajdziecie stanik dopasowany. Idźcie po prostu do sklepu brafiterskiego i poproście o dobry, cielisty stanik bez ramionczek. I przy takim staniku, no może on nie wygląda bardzo ładnie, to nie jest taka, wiecie, sexy bielizna, bardziej konstrukcja, ale to jest bielizna, która Wam biust na dobrej wysokości podtrzyma i przy takich sukienkach będziecie miały swobodę ruchów, nie będziecie się o nic musiały martwić. I to jest sukienka, która jest dosyć cienka, lekko prześwituje, ale nie bardzo. Natomiast jeżeli założycie cielistą bieliznę, taką bezszwową, to totalnie nic nie będzie widać. I jeszcze często pytacie, co założyć na takie sukienki na wierzch. I doskonałą sprawą będzie zwykła, czarna, blezerowa, długa, ale luźna, cieniutka marynarka. Jeżeli w taką marynarkę się zaopatrzycie, to ona będzie Wam pasować do bardzo wielu wieczorowych kreacji, co jeszcze dzisiaj zobaczycie. Tutaj akurat ta czerń, mimo tego, że sukienka jest jasna, wygląda dobrze, bo pasuje do paska i do jednego z kolorów na sukience i wcale tutaj tej kreacji nie przytłacza. No jak widzicie, po prostu e, sielskie klimaty, właśnie takie sielsko-weselne, plus ta sukienka to jest połączenie po prostu idealne. Druga sukienka to jest mój ulubieniec. To jest mój ulubieniec, jak już obliczyłam, przygotowując ten film od trzech lat, czyli to jest yy, cyganeria. To znaczy ona się już nazywa troszkę inaczej, ale pamiętacie, wszyscy kojarzycie moją różową sukienkę z Tovy, którą uwielbiam, o którą dostaję non-stop mnóstwo pytań, która notabene też jest do kupienia cały czas i która też już w niejednym lookbooku grała główną rolę u mnie. To tutaj mamy wersję tej sukienki, ale w ciemniejszych kolorach. Mamy mniej więcej ten sam materiał, on się leje, świetnie układa, a ta sukienka w ogóle przepięknie płynie, jak się chodzi. Ona dużo lepiej wygląda tak na żywo niż na zdjęciach czy na filmie, chociaż postaram się, żeby tutaj też wyglądała oczywiście świetnie. Tu mamy fason, który jest opływowy, prosty, mamy zaznaczoną talię, sylwetka jest podkreślona. Co jest też ważne, to materiał, ponieważ on jest ym, dosyć przeźroczysty, ale dzięki temu wzorowi nic nie widać, co macie pod spodem, bo ym, wzór i bielizna gdzieś tam się, wiecie, zlewają w jedną całość. Natomiast co jest ważne przy tej sukience, to to, że ona od pasa do kolan ma jeszcze wszytą pod spodem mini halkę, także tam już się w ogóle nie musicie o nic obawiać. No i ponieważ tutaj mamy maxi długość i mocny wzór, to zobaczcie, wystarczą do tego tylko szpilki. Ja dobrałam takie satynowe w kolorze do sukienki, w jednym z kolorów sukienki. Szpilki, kolczyki i sukienkę.
Bardzo prosta sprawa, żadnych kombinacji, a efekt jest totalnie zjawiskowy, widowiskowy, wygląda się w tym bardzo dobrze i robi się niezapomniane wrażenie. A teraz z wrocławskiej mariny przeniesiemy się do ogrodu i jestem Lady in Red, czyli jestem w przepięknej czerwonej sukience o długości midi, o dość skomplikowanej formie, bo na dole mamy sporo falban, ale przez to, że ta sukienka jest z leciutkiego materiału, to sylwetka wygląda w niej lekko. I tutaj mamy sukienkę, która składa się z dwóch części, bo mamy halkę czerwoną, także o nic, że cokolwiek będzie prześwitywać, nie musimy się martwić. Plus mamy właśnie sukienkę z kopertowym dekoltem, zawiązywaną kopertowo na wierzch. No i właśnie ten dekolt ym, fajnie wysmukla sylwetkę i również taki rękaw i taki dekolt przy sukience sprawia, że nie musicie się zastanawiać, czy potrzebujecie coś na wierzch, bo najprawdopodobniej nie będzie Wam tutaj ani za zimno, ani za dużo nie będziecie w jakichś tam częściach oficjalnych, powiedzmy, imprez odsłaniać. No i to jest sukienka, która też przepięknie wygląda w ruchu, em, która jest w czerwieni. Pamiętajcie, że czerwony kolor mocno zwraca uwagę i przyciąga wzrok, więc jeżeli em, e, czujecie się tak no, mało pewnie danego dnia na przykład, albo nie chcecie zwracać na siebie uwagi, no to w czerwień bym nie szła, ale jeżeli chcecie, żeby Was zauważono i chcecie wyglądać, wiecie, tak, że wszyscy będą pamiętać tą panią w czerwieni, to czerwień jest świetnym wyborem. I tutaj tę sukienkę możecie sobie zawiązać luźniej, możecie też mocniej zawiązać. Jak widzicie, ja chciałam podkreślić talię, więc zawiązałam ją dosyć mocno. Tutaj jest kilka opcji, co też jest fajne. No i jeszcze ja do tego mam czerwone szpilki, dlatego że postanowiłam, że nie będę. Tutaj też w ogóle fajnie by wyglądały czarne szpilki, ale stwierdziłam, że nie będę tu się odcinać, będę cała od stóp do głów w czerwieni, już prawie żadnej biżuterii, bo już ta sukienka z tymi szpilkami i z takimi rozpuszczonymi, fruwającymi włosami sama w sobie wygląda dosyć mocno. Ehm, także tak, Lady in Red w tej propozycji to ja. A teraz będzie coś dla dziewczyn, które lubią mocne kolory, które się nie boją kolorów, wzorów, bo teraz mamy wiskozową sukienkę z dekoltem też hiszpańskim, czyli tutaj też potrzebujemy stanik bez ramionczek, ale jak widzicie, to jest takie mocne uderzenie kolorów. Mamy sukienkę w długości midi, sukienkę z ciekawym rozwiązaniem, bo ona ma też kieszenie, a jeżeli połączymy ten wzór wiskozy i kieszenie, to dojdziemy do wniosku, że to jest sukienka nie tylko na jakieś, powiedzmy, bardziej wytworne wyjście, <laughs> że to tak nazwę, ale też na co dzień myślę, że do trampek będzie wyglądać całkiem nieźle. Mamy tutaj też podkreśloną talię i ja przy takim mocnym wzorze poszłabym albo w złoto, albo w srebro, czyli żeby dodatki były złoto-srebrne, to znaczy w zależności od tego, co lubicie. Ja lubię złoto, więc tutaj poszłam w taki bardziej hippie, gypsy klimat, dużo złota, żeby, żeby sprawić, żeby ta sukienka była mniej na łąkę, bardziej taka, powiedzmy, wieczorowo, trochę z pazurem, trochę stylowa. No i przy tak mocnych wzorach, mówiłam to już przy okazji cytrynki, ale tutaj też powtórzę, Dobieram często buty, albo złoto i srebro to jest dobre wyjście, albo pod kolor wzoru na sukience. Tutaj zdecydowałam się na fioletowe szpilki, co też tworzy taką fajną, graficzną, artystyczną całość. No i z tym złotem się, wiecie, pięknie bym się wieczorową porą błyszczała. A na koniec przeniesiemy się do wrocławskiego Rzymu albo Wiednia, możecie wybrać, czyli w okolice uniwersytetu. I proponuję Wam sukienkę na przykład na jakieś wyjście do opery albo do teatru, o letnią, tak wiecie, bardziej artystycznie, czyli mamy długą, wiskozową sukienkę w grochy, sukienkę, która bardzo podkreśla sylwetkę, talię, mimo tego, że nie ma żadnego paska, to jest po prostu mocno taliowana. Mamy dekolt V, który pięknie wysmukla górę sylwetki i wydłuża szyję. Ta sukienka ma też na dole dwa takie długie rozcięcia, przez co właśnie z tą podkreśloną talią, z tym dekoltem, jak się idzie, to wygląda po prostu przepięknie, zjawiskowo, bardzo kobieco. I jeszcze przez ten wzór i ten kwiat, który jest na stałe przyczepiony, no wiadomo, można go sobie odczepić, ale ten kwiat z tym wzorem, z kolorem, z tym fasonem powodują, że ona mi się kojarzy tak hiszpańsko, z operą Carmen, jest taka właśnie trochę teatralna, ale myślę, że idealna na takie właśnie artystyczne, wieczorne, miejskie, letnie wyjście. No i jak widzicie, do tego mam czarne szpilki, tutaj jestem w ogóle cała prawie że na czarno, ale mam też na wierzch narzucony ten sam blazer, który już widziałyście wcześniej, bo on też tutaj idealnie pasuje. No i tak sobie siedzę, wiecie, przy fontannie. No przepiękna, to była przepiękna sytuacja i tę sukienkę i siebie w tej sukience muszę powiedzieć, że uwielbiam. To wszystko, mam nadzieję, że lookbook Wam się podobał i że nabrałyście ochoty na jakieś takie wiosenno-letnie, fajne wyjścia w pięknych sukienkach, albo zainspirowałyście się na przykład, jeżeli chodzi o Wasze weselne kreacje. No i zapowiedziana na początku filmu zniżka od dzisiaj do końca czerwca na hasło Radzka. Wszystkie szczegóły będą tradycyjnie w opisie na dole. Macie minus piętnaście procent na wszystkie sukienki marki Tova. Na wszystkie sukienki w pełnej cenie i na wszystkie sukienki przecenione albo które będą przecenione. Także wszystkie sukienki piętnaście procent taniej możecie kupić. Także dziękuję marce Tova za super zniżkę. Jeszcze raz mam nadzieję, że lookbook Wam się podobał. Ja się czuję w tych sukienkach absolutnie fantastycznie, jak widzicie. I już się sama nie mogę doczekać takich, wiecie, długich, letnich, fajnych, spacerowych wieczorów. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich kolejnych filmach. Pa, pa.